The Witcher Wild Hunt. I've never seen.
Sponsorem tego filmu jest ZenMarket, dzięki któremu zakupy w Japonii to bułka z masłem, albo onigiri z tuńczykiem i majonezem. Wiedźmin trzy wielką grą jest i basta. Znaczy, serio to zupełnie subiektywna kwestia, bo można i Wieśka nie lubić i nawet nie jest to jeszcze nielegalne, ale za wielkością gry przemawiają także liczby. Jak rewelacyjna średnia ocen od krytyków i jeszcze lepsze oceny graczy, od choćby na Steamie. Bo dziewięćdziesiąt sześć procent ocen pozytywnych spośród ponad siedmiuset trzydziestu tysięcy recenzji to wynik przytłaczająco dobry. Albo fakt, że Wiedźmin trzy sprzedał się łącznie w pięćdziesięciu milionach egzemplarzy, stając się w ten sposób dziewiątą najlepiej sprzedającą się grą w całej historii branży. I nawet dziś, dziewięć lat od premiery, a właściwie to za chwilę już dziesięć, na Steamie regularnie dzień w dzień pocina w niego kilkanaście tysięcy osób. A pewnie co najmniej drugie tyle przeżywa z Geraltem przygody na innych platformach i konsolach, na czele z chwalonym przeze mnie niedawno świetnym portem na Switcha. Serio, wygląda i gra się w niego znacznie lepiej niż można podejrzewać. Polecam ten port. Tak, Wiedźmin trzy to gra wielka, ale nie od razu wszyscy się na nim poznali. To znaczy, oczywiście gra była chwalona przez każdego, kto miał z nią styczność i to od momentu premiery, a w wielu krajach znalazła się w ścisłej czołówce najchętniej kupowanych produkcji. I mowa nie tylko o Polsce, bo w takiej Wielkiej Brytanii Wiedźmin trzy znalazł się na jedenastym miejscu na liście najchętniej kupowanych gier dwa tysiące piętnastego roku. We Francji na ósmym miejscu, w Australii na siódmym, a w Niemczech nawet na szóstym. Za to odczuwalnie gorsze otwarcie zaliczył Wiesiek na największym growym rynku, czyli w Stanach Zjednoczonych, plasując się tam na szesnastym miejscu w rankingu sprzedaży. A więc daleko za Smash Brosem, Fifą, Battlefrontem dwa, Falloutem cztery, czy w końcu niekwestionowanym liderem sprzedaży, którym tradycyjnie było nowe Call of Duty, a konkretnie Black Ops trzy. Na Steamie jednak Wiedźmin trzy uplasował się aż na szóstym miejscu na liście bestsellerów i pozostał na niej także w kolejnym roku i w dwa tysiące siedemnastym także. Do którego to świetnego wyniku z pewnością przyczyniły się premiery dwóch wybornych dodatków, czy wieloletnie wsparcie dla gry ze strony Redów, ale też duże wyprzedaże, na których gra stosunkowo szybko i często zaczęła się pojawiać. Nie ma więc wątpliwości, że nawet jeżeli na jakimś rynku Wiedźmin trzy nie był niekwestionowanym liderem, to przynajmniej plasował się w ścisłej czołówce. Albo po prostu czołówce. I tak było w wielu krajach, ale czy także w Japonii? Zanim jednak przejdziemy do tego, jak nasz polski narodowy Geralt poradził sobie w kraju kwitnącej wiśni, parę słów o tym specyficznym rynku. Trzecim obecnie pod względem przychodów po Ameryce i Chinach, choć w dwa tysiące piętnastym roku, od zawsze właściwie i przez wiele kolejnych lat także, był to drugi największy rynek gier. I jest on o tyle wyjątkowy, że jak powszechnie wiadomo, Japończycy od zarania branży mają w gaming największy wkład. Czy też ściślej mówiąc, od momentu premiery Famicoma, który wyciągnął branżę gier z największego w historii kryzysu, w który wcześniej wpędziły ją fatalne decyzje amerykańskich wydawców, a który ostatecznie przypieczętowała legendarnie już zła gra E T.
Od tego momentu na rynku konsol zaczęły się liczyć właściwie wyłącznie urządzenia japońskie, a Nintendo, Sega i w końcu Sony przez wiele lat rządziły na tym polu niepodzielnie. A choć w końcu za sprawą Xboxa wrócili także Amerykanie, to do tego momentu w Japonii powstało niezliczenie wiele studiów tworzących gry, świecących triumfy na całym świecie, ale właśnie przede wszystkim w Japonii. Czego najważniejszym efektem było to, że Japończycy przez lata grali właściwie wyłącznie w gry powstające w ich kraju. Było ich bowiem zawsze tak wiele i były tak dobre, że większość japońskich graczy nie czuła najmniejszej potrzeby, by sięgać po zachodnie produkcje, które z każdym rokiem miały większy problem, by przebić się na wysoce nasyconym i coraz bardziej sprofilowanym pod specyficzne gusta japońskim rynku. Że nie są to puste słowa, dowodzi choćby lista najpopularniejszych gier ubiegłego roku, na której w pierwszej dwudziestce tylko dwie nie są japońskie. Tą pierwszą jest Minecraft, który uplasował się na miejscu jedenastym, zaś drugą Hogwarts Legacy na pozycji dziewiętnastej. A warto nadmienić, że Minecraft to najpopularniejsza gra w całej historii, zaś Hogwarts Legacy to nie tylko najlepiej sprzedająca się gra dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku globalnie, ale też produkcja ze świata Harry'ego Pottera, którego Japończycy przecież uwielbiają, a i tak obie te produkcje osiągnęły w Japonii wyniki, które określić można zaledwie zadowalającymi. W co takiego grali więc Japończycy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, gdy reszta świata pocinała w Call of Duty, Spider-Mana dwa, Star Wars Jedi Survivor czy FIFA? Otóż w Mario Wonder, czwarte Pikminy, Pokemony, Dragon Questa, Splatoon trzy czy Kirby'ego. I tylko Zelda Tears of the Kingdom okupowała listy bestsellerów na całym świecie, niezależnie od kraju. Ale o tym, jak specyficzny jest rynek japoński, doskonale świadczy od choćby piąta najpopularniejsza tam gra dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli kolejna część Momotaro Dentetsu, wydawanej wyłącznie w Japonii, tylko po japońsku gry imprezowej, w której gracze przemierzają pociągami Japonię, a w ostatniej części świat, by kupować na stacjach sklepy i budować swoje kolejowe imperium. No i jestem pewien, że na zachodzie, a już zwłaszcza w Polsce, na tę grę nie spojrzałby nikt, zaś oceny zebrałaby co najwyżej przeciętne. Tymczasem w Japonii seria ta nieprzerwanie od trzydziestu sześciu lat cieszy się gigantyczną popularnością i bez kitu. Rozmawiając z Japończykami, można odnieść wrażenie, że znają każdy, niezależnie od wieku czy zainteresowań. Tak więc japoński rynek gier jest inny. Specyficzny i można odnieść wrażenie, że także zupełnie samowystarczalny. Bo w ciągu ostatniej dekady żadnej zagranicznej grze poza Minecraftem nie udało się dotrzeć do pierwszej dziesiątki najlepiej sprzedających się gier i nawet te, które przebiły się do pierwszej dwudziestki, można policzyć na palcach dwóch rąk. Tak, ale może z Wiedźminem trzy było inaczej. W końcu to jeden z najlepszych er pe gów w historii, który na zawsze ten gatunek odmienił. No cóż, japońska prasa przyjęła polską grę bardzo ciepło. Większość redakcji wystawiła jej wysokie noty, a jedna z największych i najważniejszych, czyli Famitsu, przyznała Wiedźminowi trzy aż trzydzieści siedem punktów na czterdzieści, zaś jeden z redaktorów dał jej nawet najwyższą notę. Chwalona była historia, otwarty świat, model walki, unikatowy klimat oraz wysokiej jakości lokalizacja i japoński dubbing.
失せろ。
死にたくなければな。
W ciągu całego roku dwa tysiące piętnastego Wiedźmin trzy znalazł także w Japonii ponad sto sześćdziesiąt pięć tysięcy nabywców, co przyznacie wydaje się być niezłym osiągnięciem. No przynajmniej do momentu, gdy nie zobaczymy, jak radziły sobie wówczas inne gry. Bo oto Wiedźmin trzy uplasował się na czterdziestym szóstym miejscu najlepiej sprzedających się gier w Japonii w dwa tysiące piętnastym roku. Daleko za Pokemonami, Animal Crossing, Bloodborne'em, Yakuzą, aż pięcioma grami z Mario, czy plasującym się na pierwszym miejscu Monster Hunter Generations z dwoma i pół milionami sprzedanych egzemplarzy. Dla uczciwości trzeba jednak powiedzieć, że lepiej od Wiedźmina sprzedało się tylko pięć zachodnich gier. Nadal jednak czterdzieste szóste miejsce czyni z Wiedźmina produkcję w Japonii co najwyżej niszową. W przeciwieństwie do naszego poletka, Wiedźmin nie zaczął się też lepiej sprzedawać w kolejnych latach, bo wówczas całkowicie wypadł nawet poza pierwszą setkę i nie pomógł mu też w końcu port na ciągle ultrapopularnego w Japonii Switcha. Więc co, liczby nie kłamią i ostatecznie możemy uznać, że to po prostu nie jest gra dla Japończyków? No cóż, może, ale uznałem, że i tak zapytam paru moich znajomych, czy Wiedźmina trzy znają. I oto co mi powiedzieli.
えっと、昨日まで知らなかったんですけど、今日アンディにそのゲームを紹介してもらって、今日初めて知りました。今日見せてもらって、なんかポーランドの実際の景色に似ているってお聞きして、めちゃいいゲームだなと思いました。画面も綺麗で、綺麗な街並みで面白そうだなと思いました。そうですね、なんかまた時間があったら購入してこのゲームやってみたいなと思います。
ああ、まだですね。そうですね。ね、面白そうなので。
Uh, I'm not sure that. Sorry. <laughs>
ウィッチャースリー。
はい、知っていますか？このゲーム知っていますか？
知ってます。ないです。
ポーランドのゲームですよね。
お知らなかった。
はい。
プレイステーションファイブ Pro がもう少し安くなったら買います。
The Witcher Wild Hunt. I've never seen. 僕がゲームが好きだ、めっちゃやってたら知ってるかもしれないけど、僕は今言ったようにシーオーディーだけやってきたから、その他のゲームもあんまり知らない。ゲーム持ってないんだよね。そう、だからやりたいけど、そのゲームをする opportunity があんまりない。ただ多分そのスイッチとかピーエスフォー持ってたらやってたかもしれない。
はいはいはい、おすすめします。
はいはい、ありがとうございます。
Pocieszające jest, że choć mało kto o Wiedźminie trzy słyszał, a nie grał w niego nikt, to każdy, komu go pokazałem, wyraził nim szczere zainteresowanie. Zwłaszcza że to gra kipiąca polskim klimatem i kulturą, czym każdy, komu opowiadam w Japonii o Polsce, jest szczerze zainteresowany. Być może dlatego, że mam wrażenie, Japończycy generalnie wiedzą o Polsce nader niewiele. I choć na przykład większość z nich faktycznie wie, kim był Chopin, to że był Polakiem, już nie.
I, I didn't know that. Uh, that is the Polish?
Wow.
Ale może myślicie, że jeżeli nie Wiedźmin trzy, to może chociaż przesiąknięty przecież mocno japońską kulturą cyberpunk zyskał w Japonii większy rozgłos? Otóż znowu nic z tych rzeczy. W roku swojej premiery sprzedał się on nawet jeszcze słabiej niż Wiesiek w analogicznym okresie, bo w zaledwie stu piętnastu tysiącach egzemplarzy, czym uplasował się na czterdziestym czwartym miejscu najchętniej kupowanych gier dwa tysiące dwudziestego roku. Rozmawiając z Japończykami, odniosłem także wrażenie, że grę kojarzy jeszcze mniej osób, za to znacznie więcej zdaje się znać anime Cyberpunk Edge Runners, które może i nie jest jakoś bardzo popularne, ale generalnie rozpoznawalne, albo przynajmniej kojarzone. Za to żaden z moich rozmówców nie wiedział, że anime powstało na podstawie gry, ani że to koprodukcja polsko-japońska.
あー、プレイはしてないです。アニメは見たことがあります。
Wracając jednak do Wiedźmina, to wiem, co myślicie. Że przecież Geralt pojawił się w Monster Hunter World czy Soul Caliburze, a przecież to japońskie gry. No cóż, Wiedźmin trzy wywarł ogromny wpływ na branżę, w tym także tę japońską, a niektórzy twórcy wprost przyznają, że polska produkcja była dla nich jedną z inspiracji. Jak na przykład Hidetaka Miyazaki, czyli twórca Soulsów i Elden Ringa. No cóż, jak widać, co innego twórcy gier, a co innego zwykli gracze, dla których Wiedźmin trzy i polskie gry tak generalnie nadal nie stanowią niczego więcej niż tylko egzotyczna ciekawostka. I fakt, może się to wydawać dla nas dziwne, bo w końcu mowa o Wiedźminie trzy. Tym Wiedźminie trzy, ale kto wie, być może równie dziwne jest dla Japończyków, że my nie mamy pojęcia, co to jest Momotaro Dentetsu.
桃太郎電鉄、昭和、平成、令和も定番。いつでもどこでも出発進行。
Ale właśnie, jak pewnie zauważyliście, jesteśmy obecnie w Japonii. Podczas ostatnich dwóch miesięcy albo pilotowaliśmy wycieczki z widzami, albo odkrywaliśmy coraz to nowe miejsca. I robiliśmy sporo zakupów, rzecz jasna. Bo można tu kupić multum ciekawych rzeczy, albo takich poza Japonią zupełnie niedostępnych. Jak najróżniejsze konsole, w tym retro perełki, figurki wszelkiej maści, wszelkie gry czy mangi. Normą są tutaj na przykład pełne kolekcje używanych mang w doskonałym stanie i za śmieszne pieniądze. Tyle, że po japońsku, wiadomo. Dla otaku jest to więc istny raj. Jeżeli jednak w najbliższym czasie się tu nie wybieracie, ale chcielibyście coś w Japonii kupić, to powinien was zainteresować ZenMarket. Pośredniczą w zakupach w ponad dziesięciu tysiącach japońskich sklepów internetowych, jak Amazon Japan, Rakuten, Mercari, Pokémon Center, czy w końcu mój ulubiony Book Off. Dzięki czemu jest to niemal tak samo łatwe jak kupowanie rzeczy w Polsce, bez konieczności znajomości języka japońskiego czy ogarniania jakichkolwiek formalności w japońskich sklepach. Cały proces zakupu jest po stronie ZenMarket. Wybrane przez was produkty trafiają wpierw do siedziby firmy w Osace, a następnie są pakowane i w ubezpieczonych paczkach wysłane do Polski, żeby po około tygodniu trafić w wasze ręce. A jeżeli kupicie coś używanego, ZenMarket może za opłatą zrobić parę zdjęć, żeby upewnić się, że towar jest zgodny z opisem. Musicie tylko pamiętać, że obowiązek zapłaty dwadzieścia trzy procent podatku V A T i ewentualnego cła będzie leżał po waszej stronie. W paczkach o wartości do stu pięćdziesięciu euro podatek można opłacić u ZenMarket wcześniej i wtedy nie ma już ona cła. Więc jeżeli z jakiegoś powodu chcielibyście kupić Wiedźmina trzy na Switcha w japońskim wydaniu, albo właściwie dowolną inną rzecz prosto z Japonii, zajrzyjcie na ZenMarket. Link w opisie, a jeżeli z niego skorzystacie, otrzymacie tysiąc jenów do wykorzystania na wysyłkę z Japonii. No, to ręka w górę, kto uważa, że Geralt po japońsku brzmi niepokojąco dobrze. No i cóż, trzymajcie się!
Dziękuję. Dziękuję. And dzień dobry.